Transatlantyk płynie przez ocean. W pewnym momencie z niewiadomych przyczyn ulega awarii i idzie na dno. Trzymając się jednego koła ratunkowego do pobliskiej wyspy, dopływa dwóch rozbitków. Rozbitkowie to przypadkowy Kowalski i Angelina Jolie. Wyspa oczywiście okazuje się bezludna. Gdy mija pierwszy szok i nastaje wieczór, oboje leżą na plaży w ostatnich promieniach zachodzącego słońca. W pewnym momencie odzywa się Angelina. Jesteśmy tu sami, nie zanosi się na szybki ratunek. No, chyba nic się nie stanie, jak zrzucimy ubrania i przytulimy się do siebie, co? No, przytulają się, a że krew nie woda, po paru godzinach wykończeni padają na piasek. Sytuacja powtarza się przez parę kolejnych dni. Następnego dnia Angelina podchodzi do Kowalskiego, który smutny i zasępiony siedzi na plaży i spogląda na błękitne wody morza. Kochany, może zrzucimy ubrania? Nie, nie mam ochoty, powiedział i odwrócił głowę. Boże, co się stało? A, nic. Powiedz proszę, może będę mogła pomóc? A wiesz, odpowiada Kowalski, że chyba możesz... Co mam zrobić? Mówić świństewka, a może... Nie, ubierz moje spodnie. Ubrała. Ubierz moja koszulę i marynarkę. Ubrała. Ubierz mój kapelusz i włóż pod niego włosy. Ubrała. Tak. Ubierz jeszcze moje okulary przeciwsłoneczne. Ubrała, a Kowalski pyta: i co? Czujesz się chociaż trochę jak facet? No, trochę tak. Stary ruchałem Angelinę Jolie.